Na pytanie, czy trzeba zaktualizować dekalog, każdy pewnie od księdza, który zabiera głos na ten temat, spodziewa się odpowiedzi, że nie, że dekalog jest niezmienny, jest stały, jest absolutnie ustalony, utrwalony i nie powinien doznawać żadnej korekty. I tu zaskoczę każdego widza naszej refleksji, że dekalog doznał kilku poprawek, kilku, można by powiedzieć, reinterpretacji na przestrzeni wieków. Ale żeby też dobrze mnie zrozumieć, przede wszystkim na łonie samego judaizmu widzimy pewną refleksję i, można by powiedzieć, poprawkę naniesioną przez autora natchnionego. Bo gdy mówimy o dekalogu, to musimy zauważyć, że mamy w Starym Testamencie dwie jego wersje. Odnajdujemy 10 przykazań Bożych w Księdze Wyjścia w rozdziale 20 i w Księdze Powtórzonego Prawa w rozdziale 5. Między jednym a drugim jest pewien czas. To mogą być nawet setki lat różnicy w momencie powstania tego zapisu dekalogu. I cóż tam zauważymy? Bardzo ciekawą sprawę, a mianowicie już pod koniec dekalogu, gdzie jest mowa o tym, żeby nie pożądać domu bliźniego swego, to w Księdze Wyjścia w zakres tego domu, który posiada mój bliźni i ja nie mam tam mieć już prawa wejścia, nie mam prawa pożądania, a więc w zakres, można powiedzieć, rzeczy, które posiada mój bliźni, jest wymieniona jego żona, potem jego sługa, służebnica, wół, osioł i tak dalej. Wszystko to, co do niego należy. W Księdze Powtórzonego Prawa natomiast zauważamy pomiędzy poszczególnymi przykazaniami pewną charakterystyczną hebrajską literkę samek, która oddziela od siebie poszczególne przykazania i tam już inaczej to brzmi. Tam jest powiedziane, nie będziesz pożądał żony bliźniego swego i jest sugestia, że to jest osobne przykazanie i potem nie będziesz dążył do posiadania, czy po prostu pragnął domu bliźniego swego, a więc jego sługi, niewolnika, służebnica czy jego zwierząt. Już zatem tu jest pewna refleksja, powtarzam, już w judaizmie, przed Nowym Testamentem, a więc przed naszą erą, że jednak żona to jest ktoś inny niż pozostałe przedmioty, czy elementy, czy nawet osoby z domu bliźniego. Natomiast w ogóle nową relekturę dekalogu daje nam sam Jezus Chrystus, który będąc Synem Bożym, a jednocześnie prawdziwym człowiekiem, stał się Dla nas widzialnym Bogiem. Jak czytamy w liście do Kolosan 1:15, On jest ikoną, On jest obrazem Ojca. A zatem Bóg, który do tej pory był zupełnie dla nas niewidzialny, niedostrzegalny, niemożliwy do uchwycenia, taki całkowicie transcendentny, nagle w Jezusie stał się, jak później piszą apostołowie, tym, na którego patrzyły ich oczy, dotykały ich ręce. Nie? Życie się objawiło w sposób tak bliski. Dlatego też i zakaz obecny w dekalogu, żeby nie czynić żadnego obrazu, żadnej podobizny, czy tego, co wysoko na górze, czy też na ziemi, też już traci swoją aktualność, bo nagle w Chrystusie mamy dostęp do Boga i mamy Jego konkretne wyobrażenie. Zresztą w starożytności wystarczyło ulać ze złota jakiegoś cielca i zaraz ludzie oddawali mu cześć. Taka jakaś była tendencja, żeby uczynić Boga z jakichś takich elementów czy wyobrażeń. Dzisiaj to nawet nikt z nas nie popadłby w pokusę uznać bóstwa w jakimś ulanym z metalu zwierzęciu. Dzisiaj inne mamy bożki. Dzisiaj może smartfon trzeba by było, czy komputer komuś jakby zabrać z rąk, bo wpatruje się w niego godzinami i czyni z niego obiekt czci. I jeszcze jedna, choćby przynajmniej jedna korekta dekalogu. Przecież tam w kolejnym przykazaniu brzmi wyraźny nakaz, by czcić dzień szabatu. A Pan Jezus swoim zmartwychwstaniem w dzień po szabacie, można by powiedzieć nie tyle pierwszy dzień tygodnia, co wręcz ósmy dzień tego nowego jakby tygodnia, kiedy mamy 7 dni ku czci dzieła stworzenia, ale ten ósmy dzień to jest dzień zbawienia, dzień jakby nowego stworzenia. Pan Jezus pokazał, że to jest już dla Jego uczniów, dla chrześcijan kolejny nowy, zupełnie jedyny w swoim rodzaju dzień świąteczny. Dlatego też pierwsi chrześcijanie, to mamy od 2000 lat zapisy, owo Kyriake Hemera, czyli ten dzień pański to już jest dzień właśnie niedzielny, to już nie jest szabat. I zobaczmy, sam Pan Jezus koryguje nam dekalog, ale to tylko w tym sensie on uległ aktualizacji. Oczywiście do nas nie należy w tym momencie zmienianie jego przepisów czy jego norm. Nie zmieniamy norm dekalogu, bo jest on sam w sobie doskonały i ma Boże pochodzenie. Wzywa nas do miłości Boga, to pierwsze trzy przykazania, i do miłości bliźniego wyrażają się już od czci względem rodziców, aż po kolejne zasady, a więc żeby nie kłamać, żeby szanować czyjąś własność, żeby wręcz nie zabijać kogoś i tak dalej, żeby nie pożądać też rzeczy czy żony, która należy do bliźniego. Normy bardzo piękne i doskonałe, ale mając jednak boskie pochodzenie, trudno, żeby stały się one w tym momencie przepisami czy wręcz konstytucją każdego państwa, które, zwłaszcza wiele przecież jest takich, które nie uznaje Pana Boga. Przecież Te normy dane najpierw Mojżeszowi, a więc narodowi wybranemu, stają się dzisiaj zasadami życia dla chrześcijan, a więc poszczególnych ludzi w różnych krajach, które wierzą w Pana Boga, który się objawił w Chrystusie, ale w każdym jednocześnie kraju, który ma jednak swoje granice i normy państwowe, są też osoby niewierzące, są osoby, które Boga nie uznają. I trudno jest narzucić komukolwiek dekalog, jeżeli on nie uznaje w ogóle Boga. To nie tylko gryzłoby się z zasadami szacunku do czyjegoś wolności sumienia i wyznania, ale jestem przekonany, że sam Pan Bóg, zresztą często dał na to dowody, nie zamierza nikomu niczego narzucać. On zaprasza do tego, by przyjąć ten drogowskaz na życie, który Pan Bóg daje, ale człowiek musi dobrowolnym aktem swego rozumu uznać, że to jest mądre i aktem woli zechcieć się temu prawu podporządkować. Jest to więc zasada raczej moralna, raczej dotycząca pojedynczych ludzi, którzy zechcą przyjąć dekalog, niż by miałoby to być normą państwową narzuconą decyzją parlamentu. W poprzednich rozważaniach porównałem dekalog do konstytucji i zobaczmy, że w krajach demokratycznych jest tak zwana ustawa zasadnicza, właśnie konstytucja. Jest to dokument większy pewnie zakresowo niż dekalog. Dekalog to jest jednak gdzieś tam kilkadziesiąt zdań. Konstytucja jest nieco większym dokumentem, ale wciąż nie wyczerpuje wszystkich norm prawnych, którymi mają się kierować obywatele danego państwa. A więc jest ustawa zasadnicza, która ma masę, setki, jeśli nie tysiące swoich różnych rozporządzeń już szczegółowych, które są przegłosowywane w parlamencie, które są proponowane czy przez rząd, czy przez prezydentów, czy królów, zależy jaki to jest ustrój. Tak czy inaczej, dekalog to jest taka nasza konstytucja, jeszcze można powiedzieć jej nawet esencja, bo mamy też prawo szerzej wyrażone potem w Piśmie Świętym, do którego to wspólnota religijna, Kościół też jeszcze nawet przecież ustala prawo kościelne. A zatem nie można powiedzieć, że jeżeli coś, co czynię, nie jest wprost zakazane w dekalogu, że to już na pewno nie jest grzechem, ponieważ dekalog podaje normę bardzo ogólną, a ona znajduje szereg szczegółowych wyjaśnień i właśnie też nakazów lub zakazów, które jednak mamy w życiu przestrzegać. Mamy, oczywiście pod warunkiem, że w pierwszej kolejności człowiek sam decyduje, by być uczniem Chrystusa, a więc ja dobrowolnie chcę iść tą drogą, w związku z tym już jest pewnym obowiązkiem dla mnie przestrzegać zakazu czy nakazu. Ale nie tylko dekalog oczywiście, ale cała nauka Chrystusa, też większość pewnie norm Starego Testamentu, choć te rytualne już pewnie chrześcijan tak nie obowiązują, nie mówiąc o wspólnocie religijnej, w której żyjemy, a więc wspólnota Kościoła, która też Pismo Święte interpretuje i też szereg szczegółowych norm i zasad postępowania nam podaje.